Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będę Wam opowiadał o polskiej reprezentacji. Coraz bliżej spotkania Polska-Czechy. W związku z tym Cichecki Mikołaj pobawi się w selekcjonera polskiej reprezentacji i przedstawię Wam skład, jaki ja bym wystawił w tym zbliżającym się spotkaniu. Musimy ten mecz wygrać, więc po prostu bym zagrał na dwóch napastników. Jestem ciekaw, czy Michał Probierz również czy myśli podobnie jak ja i czy też zagra na dwóch napastników. W związku z tym na bramce postawiłbym Wojtka Szczęsnego. Ten golkiper przecież niedawno miał serię sześciu spotkań z czystym kontem, ale jeżeli chodzi o pozycję bramkarza, to tutaj nie mamy problemów, bo w razie czego Bułka czy Skorupski również są w fenomenalnej formie i także mają takie serie z niestraconą bramką, znaczy no, że cały czas mają te czyste konta. Tutaj nie musimy się martwić o tą pozycję, gdy Wojtek Szczęsny zakończy tą karierę reprezentacyjną. Hierarchia jest ustalona. Bym postawił na trzech obrońców i również dwóch wahadłowych. Na obronie Peda, Bednarek i również Kiwior. Tutaj stawiam na pewnego rodzaju stabilizację i na to i zmieniam jedno ogniwo, no bo pamiętamy, że w spotkaniu przeciwko reprezentacji Mołdawii zagrał Kędziora, ale ten piłkarz w spotkaniach przeciwko Mołdawii i także w pozostałych spotkaniach, których grał w ostatnim czasie, mnie rozczarowywał. W związku z tym tutaj postawiłbym na Bednarka, ponieważ ten zawodnik w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o Święty, gra regularnie w Championship, wraca do, do reprezentacji, więc, więc ma też odpowiednie warunki fizyczne, jest wys- wysoki, stoi przed wielką szansą, żeby, żeby jakby tym razem u Michała Probierza potwierdzić tą swoją dyspozycję w reprezentacji i także w pewien sposób jakby no, odpowiedzieć tym wszystkim osobom, które go krytykują, no bo pamiętamy, że jakby wielu dziennikarzy, wielu kibiców jakby domagało się, żeby Bednarka nie było w reprezentacji i wielu się cieszyło, że ten były zawodnik Lecha Poznań jakby wypadł z kadry, ale poprzez właśnie ten zimny prysznic, który otrzymał, nie dostając powołania na poprzednie zgrupowanie, jakby to go zmotywowało i trenował jeszcze ciężej. Zresztą na konferencji prasowej niedawno o tym właśnie wspominał, że to zadziałało na niego motywująco i także właśnie uważam, że podobnie pewnie Arkadiusz Milik jakby też będzie jeszcze ciężej pracował, żeby, żeby, żeby wrócić, bo będzie chciał jakby tym wszystkim osobom, które go krytykują i już go skreśliły, jeżeli chodzi o polską reprezentację, no to będzie chciał do tej kadry wrócić. Więc, więc jak widzicie, u mnie na środku obrony Bednarek, biorąc pod uwagę no, problemy Dawidowicza, że obrońca Werony jest regularnie kontuzjowany, no to to jest ta, to, to jest ten moment, kiedy Bednarek może udowodnić w spotkaniu przeciwko reprezentacji Czech, że, że jednak w pełni zasłużył na powrót do reprezentacji. Kiwior i Peda z, z tej strony. Dlaczego na tych dwóch zawodników ja stawiam i pewnie postawi Michał Probierz? Z uwagi na to, że jednak jeżeli chodzi o obronę, to jest potrzebna pewna stabilizacja w tej formacji. Raczej nie powinno się tak zmieniać. Jeżeli chodzi o Pedę, no to pamiętamy o tym, że zawodnik z Pali, który gra w Serii C, na poprzednim zgrupowaniu pokazał wysoką formę, jakby sprawdził się, udźwignął ten ciężar gry z orzełkiem na piersi, sprawdził się, jest to zawodnik wymyślony przez Michała Probierza, więc pewnie najprawdopodobniej zagra w tym spotkaniu. Ja również na niego bym postawił. Co prawda niedawno miał kontuzję, ale na przestrzeni jedenastego i piętnastego listopada rozegrał dwa spotkania, więc, więc, więc w pierwszym składzie obok Bednarka by u mnie by wystąpił. Ciekawe, czy u Michała Probierza również czy zagra. No i Kiwior, zawodnik kanonierów, gra w pierwszym składzie. Ten piłkarz od kiedy kiedyś zadebiutował za czasów Czesława Michniewicza, następnie Santosza i także w kadrze Michała Probierza. On się niesamowicie rozwija i jakby no jest podstawowym zawodnikiem polskiej reprezentacji. Jeżeli chodzi o kanonierów, no to tam gra, ale nie, nie masz tyle minut, ile my byśmy wszyscy chcieli, nawet patrząc to na to wszystko procentowo, ale jest to nasz najlepszy obrońca graczy Premier League. I tutaj jest to taki jeden wyjątek, o którym właśnie wspominał Mari- Michał Probierz, o tym, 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 że właśnie między innymi Kiwior czy Wieteska to są piłkarze, no, których chce w jakiś sposób budować, a zawodnik kanonierów w ostatnim czasie pokazywał, że jednak daje radę, jeżeli chodzi o reprezentację i brak tych, tych minut w, jakby w tym futbolu klubowym no nie sprawia, żeby grał zdecydowanie gorzej, bo jak tu spojrzymy na statystyki jego procentowe, jeżeli chodzi o te, te, te minuty, które w tym sezonie zaliczył, jeżeli chodzi o środkowych obrońców, no to jest trzydzieści procent. No powiedzmy sobie szczerze, jest to zawodnik, który, który no mógłby mieć z pięćdziesiąt procent, to Kędziora ma pięćdziesiąt jeden procent, czy Peda pięćdziesiąt dwa procent, ale ważne jest to, że jeżeli chodzi o Premier League, o drużynę kanonierów, o Arsenal Londyn, on w tej drużynie od Artety dostaje szansę, rywalizuje z trudnymi, bym powiedział, wymagającymi piłkarzami, kolegami z dru- drużyny, więc, więc, więc no nie, tak, tak na dobrą sprawę, no nie ma aż tak dużej konkurencji, no nie możemy sobie pozwolić nawet, żeby zrezygnować z Kiwiora. Na tych trzech zawodników bym postawił. Jeszcze pojawia się taki pomysł, ja się zastanawiałem, czy na Bednarka, czy na Bochniewicza po, postawić, no bo pamiętamy, że właśnie ten zawodnik gra regularnie w barwach Heerenveen, także ma odpowiednie parametry, no bo powyżej metra dziewięćdziesiąt jest to zawodnik, który potrafi wyprowadzić piłkę, debiutował za czasów Jerzego Brzęczka i tu się właśnie zastanawiałem, miałem pewnego rodzaju dylemat. Ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby właśnie Michał Probierz postawił na Bochniewicza w pierwszym składzie zamiast Bednarka, choć z drugiej strony, tak powiem wam szczerze, to po co jakby powoływać takiego, takiego zawodnika święty, który ma dobre, dobre, powiedziałbym w ostatnim czasie, no wrócił do tej formy, więc, więc ja jednak w spotkaniu przeciwko reprezentacji Czech bym postawił na tego Bednarka, zobaczyłbym, czy, czy jednak, czy, czy jest w stanie grać na, na tym international level i czy ten zawodnik po tym ostatnim czasie zaprezentuje zdecydowanie lepszą formę, no bo zawodził nas Bednarek w ostatnim czasie, to by, by byłaby dla niego moja ostatnia szansa dla, dla Bednarka, czy dalej powinien grać w tej reprezentacji. I mi się wydaje, że właśnie w obliczu tego, że to jest takie decydujące spotkanie, Michał Probierz chciałby uzyskać odpowiedź na następujące pytanie. Czy Bednarek w tej jego reprezentacji może być kluczowym zawodnikiem, czy nie? Tak jak Milik dostał szansę i wyleciał z kadry, bo, jej nie, bo, nie, bo nie wykorzystał tej, tej, tej szansy, którą dostał od Probierza. No pamiętamy te sytuacje, których nie wykorzystał. Bednarek od, na samym początku został odstrzelony, ale po tym jak no, wrócił do formy, Michał Probierz pokazuje, że te drzwi są otwarte, Bednarek wraca, no i to teraz jest moment taki, gdzie właśnie selekcjoner będzie sprawdzał tego, tego zawodnika, czy, czy ma odpowiednią dyspozycję. A jeśli się nie sprawdzi, no to w spotkaniu przeciwko Łotwie wystąpi Bochniewicz. Jeżeli chodzi o wahadłowych, no to stawiałbym na Frankowskiego, który gra na lewej, na, na prawej stronie, jest w wybornej formie, zachwyca nas w Ligue jeden, w Champions League ma asysty, no to jest jeden z liderów naszej reprezentacji, obok Wojtka Szczęsnego, Kiwiora, także również Zielińskiego czy Roberta Lewandowskiego. No, no, no to dla mnie właśnie Frankowski to, to, to jest kluczowy zawodnik naszej re- reprezentacji. Jeśli on jest w odpowiedniej dyspozycji, to, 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 to możemy wygrywać i zwyciężać. Nie boi się brać odpowiedzialności na siebie, ma niesamowity dribbling, także potrafi dograć idealnego pasa do, do, do kolegi, bo jeżeli, bo to tak patrzę na tych wahadłowych, na kogo tutaj postawić z drugiej strony, No i w tym momencie tak się zastanawiałem, Wszołek, czy, czy, czy na przykład postawić na Zalewskiego, bo podobnie na przykład Puka czy Zalewski mają podobny procent minut rozegranych, jeżeli chodzi o, o te drużyny klubowe, bo z trzydzieści trzy procent, no bo tu Frankowski dla mnie jest takim numerem jeden. Bartłomiej Wdowik dziewięćdziesiąt siedem procent jako, jako taki wahadłowy z naturalną lewą nogą, ale pamiętajmy, że to jednak jest polska ekstraklasa. Jeszcze ten zawodnik no, nie był sprawdzony na tym międzynarodowym poziomie, więc moim zdaniem trzeba iść tak krok po kroku i ten zawodnik jakby powinien szansę dostać w tym spotkaniu przeciwko Łotwie albo w drugiej minucie wejść na boisko i dać dobrą zmianę. Tutaj Kamil Grosicki także pewnie jest rozpatrywany jako taki wahadłowy, jest w wybornej formie, najstarszy zawodnik naszej kadry, bo jest starszy od Roberta Lewandowskiego. Wydawałoby się, że mógłby zagrać ofensywnie, ale ja Grosika bym widział jako takiego typowego jokera. I więc w, ty, w tym, w tym, w tym momencie, jeżeli chodzi o, o tą, tą lewą stronę, no to tu bym się zastanawiał nad Wszołkiem i nad właśnie Nikolą Zalewskim, bo z jednej strony mamy piłkarza Romy, który w ostatnim czasie wygrał rywalizację ze Spinazzolą. No pamiętamy, że właśnie ten, ten, ten mistrz Europy doznał w ostatnim czasie znów kontuzji, więc Zalewski wskoczył do składu, kilka minut rozegrał, nawet zanotował asystę. Nikola Zalewski powraca do tej naszej reprezentacji, ale pamiętamy Mistrzostwa Świata, kiedy właśnie na Mundialu za czasów Czesława Michniewicza liczyliśmy, że właśnie Zalewski obok Szymańskiego, Sebastiana, że ci dwaj zawodnicy będą no, dawać nam liczby, będą grać ofensywnie, że, że się sprawdzą, a jakby no, na, na wielkim Mundialu zawiedli. Więc w tym momencie wydaje mi się, że jednak nie zawodnik Romy znajdzie się w pierwszym składzie, tylko na przykład właśnie Paweł Wszołek. Co prawda zawodnik, który gra w Ekstraklasie w barwach Legii Warszawa, miał idealny początek tej rundy. Pamiętamy te jego idealne zagrania na głowę Petharda, kilkanaście asyst. W ostatnim czasie po chorobie jakby już nie miał tej niesamowitej dyspozycji, już zaczęło brakować liczb, ale pamiętajmy, że jakby Paweł Wszołek jak się pojawia na boisku, czy to za czasu Fernando Santosa, czy za czasu właśnie Michała Probierza, jakby zrobił, no moim zdaniem, progres. Jest to taki zawodnik, który nie boi się iść w dribbling i który może zdobyć bramkę, który może asystować. Najważniejsze jest to, że już jest po trzydziestce, że jakby potrafi udźwignąć ciężar gry z orzełkiem na piersi. Grał przez kilka lat w ligach zagranicznych. Pamiętamy, gdy reprezentował Queen's Park Rangers, Sampdorię. Także, także no nie grał w, w Berlinie, to akurat ta przygoda, jeżeli chodzi o Bundesligę, mu się nie powiodła, ale w Legii jest takim zawodnikiem od kilku lat, bym powiedział, jednym z kluczowych obok Josue zdobywa bramki, asystuje. No Paweł Wszołek, powiedzmy sobie szczerze, to jest taki game changer Legii Warszawa, między innymi Legia mu zawdzięcza to, że wtedy się utrzymała w tamtym fatalnym sezonie. Dzięki niemu zdobywała wicemistrzostwo Polski, także Puchar Polski. W tym roku udało się awansować do tych rozgrywek grupowych Ligi Konferencji po, po przerwie, więc to jest zawodnik doświadczony, który może dać dobrą jakość. I biorąc pod uwagę, że w tym momencie, kiedy Matty Cash wy-, wypada, no to, no to, no to Paweł Wszołek idealny jest na tą prawą stronę, a na lewą przesuwam właśnie Frankowskiego. Wtedy Zalewski ląduje na, na ławce, no, no bo można byłoby postawić na lewej stronie um, Zalewskiego, na, na prawej Fran-, Frankowskiego, bądź na lewej stronie Puchacza, który ma tą naturalną lewą nogę, ale dla mnie na przykład Paweł Wszołek jest takim zawodnikiem o lepszej jakości, o lepszej, bym powiedział, tej technice użytkowej niż właśnie były zawodnik Lecha Poznań. Tak właśnie uważam. Więc summa summarum ja stawiam na wahadłowych Frankowskiego i na Wszołka, którzy mogą zdobyć bramkę, asystować w razie czego właśnie Puchacz bądź, bądź Grosicki mogą wejść w drugiej połowie. I teraz ja gram na dwóch napastników, więc powiedzmy sobie szczerze, gramy u siebie na Stadionie Narodowym, więc gram y, ofensywnie, nie gram na dwóch defensywnych pomocników. Tutaj stawiam na Śliża, choć miałem pewnego rodzaju taką zagwozdkę, bo zastanawiałem się, czy nie postawić na Piotrowskiego, który ma w pewnym sensie no, dobrą rundę, w, w, grając w Ludogorcu, zdobywając bramki w europejskich pucharach. Jest to były zawodnik młodzieżowej reprezentacji, ale ja w tym momencie stawiam na Śliża, który oprócz tego, że jest takim zawodnikiem, który, który potrafi odebrać tą piłkę, ma dużo odbiorów, to w ostatnim czasie niesamowicie rozwinął się, asystując, grając razem z Josue, umie też dobrze zagrać. No, rozgrywa teraz w tym momencie życiowy sezon, więc, więc, więc to jest ten czas, żeby Śliż jakby zastąpił Krychowiaka i, i właśnie na tego byłego zawodnika z Zagłębia Lublin postawiłbym w pierwszym składzie. On by odpowiadał za tą destrukcję, że, żeby, żebyśmy jakby za odbiór tych, tych piłek w defensywie, o, by odpowiadał za wspomaganie Bednarka i innych defensorów. Teraz właśnie i tutaj bym postawił, jeżeli chodzi o y, środkowych pomocników, na Zielińskiego i Sebastiana Szymańskiego. Pamiętamy, że szczególnie w tym spotkaniu z Wyspami Owczymi podobała się nam ta współpraca Zielińskiego z Szymańskim. Pamiętajmy o tym, że no Piotr Zieliński jest liderem naszej reprezentacji, jest naszym fantazistą, jest pewnego rodzaju takim naszym reżyserem gry. No i tak jak w ostatnim czasie właśnie mówił redaktor Marcin Lepa, u, w programie, prawda, futbolu u, u redaktora Romana Kołtonia, jakoś tego Sebastiana Szymańskiego, zawodnika Fenerbahce, trzeba budować. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o liczby, gole, asysty, on ma w tym sezonie no, życiowy sezon. Gra jeszcze lepiej niż w zeszłym roku. Pamiętamy, że w barwach Feyenoordu Rotterdam także miał dużo goli i asyst, ale w lidze tureckiej rozwinął się niesamowicie. No i no wiadomo, jak to, jakby, jak to kibice tureccy, ogólnie dziennikarze z Turcji mówią o tym, że nie sprzedadzą go poniżej dwudziestu pięciu milionów, ale jeśli dalej będzie notował takie liczby, no to, no to może trafić do tej wymarzonej Premier League albo Ligi Hiszpańskiej. Ja bardziej bym Sebastiana Szymańskiego widziałbym w, w, w właśnie w tej, w tej lidze. Pamiętamy, kiedy kiedyś właśnie miał ofertę z Realu Sociedad. No fajnie byłoby, gdyby, gdyby właśnie trafił do hiszpańskiej ligi i byłby za, kolejnym zawodnikiem obok Roberta Lewandowskiego, który, który gra w, w, w hiszpańskiej lidze. To byłoby coś dobrego dla naszej reprezentacji, choć Seba w ostatnim czasie pamiętamy o tym, że zawodził, jeżeli chodzi o tą reprezentację, ale jednak my musimy wygrać z Czechami, więc, więc, więc powinniśmy grać tak ofensywnie, więc liczę na tą współpracę Sebastiana Szymańskiego z Piotrem Zielińskim. No i tutaj stawiam na dwóch napastników, bez dwóch zdań, Świderski i Robert Lewandowski w pierwszym składzie. Tak jak Wam opowiadałem w poprzednim odcinku, gdy Robert Lewandowski ma jakby kolegę Świderskiego, Buksę czy innego napastnika, to od dziesięcioleci, od wielu, wielu lat przekonywaliśmy się o tym, że Robertowi jest zdecydowanie lepiej grać. Nawet kiedy był w tej topowej formie, no to gdy był Milik obok, obok Roberta Lewandowskiego, no, no to dwóch tych napastników skupiało jakby uwagę i dzięki temu wtedy Milik zdobywał więcej bramek, Robert Lewandowski asystował i później nastąpiła taka zmiana. Wtedy przeciwnik jakby ma dwóch trudnych napastników do upilnowania, jak Franciszek Smuda czy Waldemar Fornalik, gdy ci selekcjonerzy jakby cały czas usilnie stawiali na jednego na napastnika, no, no, to, no to wtedy to źle wyglądało. Robert Lewandowski był zablokowany. Pamiętacie, że za czasów Adama Nawałki Robert został odblokowany, później nastąpił czas Jerzego Brzęczka, gdzie właśnie popularny, bym powiedział, były trener Wisły Kraków stawiał na osamotniego, osamotnionego Roberta Lewandowskiego. Był Milik, był Piątek, który pojawiał się jako joker i wtedy w ogóle już wtedy Świderski, który zachwycał, czy tam gdzieś był w odwodzie Buksa grający w Pogoni Szczecin na, w tamtym czasie, jednak um, Jerzy Brzęczek cały czas był pewnego rodzaju bym nieugnięty, widział tylko tych trzech napastników. Pojawił się Paulo Sousa. Co prawda wtedy mieliśmy duże bogactwo, jeżeli chodzi o tych napastników formie, no bo był Robert Lewandowski, był Milik, był do tego jeszcze właśnie Piątek w formie, Milik, Lewandowski, Świderski, Buksa pojawiał się, był Świerszczok, więc, więc, więc po, potem gdzieś, gdzieś tam zaczął strzelać gole Ko-, Kownacki, więc było w kim wybierać, jeżeli chodzi o tych snajperów, ale teraz nawet Michał Probierz także nie ma tego, tego pro-, problemu, jeżeli chodzi o snajperów. Co prawda nie ma takiego kłopotu bogactwa i takiej, takiego idealnego, bym powiedział, momentu, nie, nie takiego bogactwa, jakie miał portugalski trener, ale ma zdecydowanie lepiej niż Franciszek Smuda. Do czego, do czego zmierzam? Gdy na przykład ci wszyscy inni selekcjonerzy stawiali tylko na samego Roberta Lewandowskiego, no to wtedy mieliśmy taki problem, gdzie Robert miał trzech obrońców na plecach, przepychał się, walczył, zirytowany, gdzie mu brakowało tych piłek, wracał do obrony, do pomocy, brał się za rozgrywanie. My takiego Roberta nie chcemy oglądać w spotkaniu przeciwko reprezentacji Czech, tylko Roberta Lewandowskiego, który jest w polu karnym i który będzie odpowiadał za finalizację tych akcji. Biorąc pod uwagę to, że właśnie wraca po kontuzji, po kontuzji, ma już swój wiek, już nie jest tym napastnikiem, który, który był w tym pre-time, to, to już nie jest ten Robert za czasów Adama Nawałki, gdzie mieliśmy te kwalifikacje do Euro dwa tysiące szesnaście, czy dwa osiemnaście, czy nawet dwa dwadzieścia za czasów Jerzego Brzęczka, kiedy, kiedy był no, w tym swoim najlepszym momencie. Cały czas Robert Lewandowski jest dobrym, niesamowitym napastnikiem, ale pamiętajmy o tym, to sam nam tych spotkań nie będzie wygrywał. Potrzebuje jakby pomocy i współpraca Świderskiego z Robertem Lewandowskim moim zdaniem może przynieść kilka goli w tym spotkaniu, no bo pamiętajmy o tym, że Robert Lewandowski zawsze będzie skupiał kilku obrońców. Świderski jest nieobliczalny, trudny do panowania, no i ma tą niesamowitą cechę, umiejętność, potrafi się znaleźć w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i zdobyć bramkę. Tak jak to mówił Jerzy Engel, ten napastnik ma to coś, ma tego gola, tak jak Tomasz Frankowski, legendarny napastnik Jagiellonii Białystok. Pamiętacie, ta piłka go szukała. No i popularny Świder, który, który jest wypoczęty, no bo pamiętamy o tym, że M L S jakby za, z miesiąc temu zakończyła swoje roz, roz, rozgrywki. Świder się przygotowywał ze Śląskiem Wrocław i wielokrotnie grając w spotkaniach przeciwko Albanii, czy nawet w ostatnim spotkaniu przeciwko Mołdawii, gdzie zdobył, zdobył bramkę, no pokazał, że jest w niesamowitej formie. No i, no i później bym widział Buksę jako takiego typowego jokera, golladora. No właśnie między innymi Milik przegrał rywalizację z Buksą i z Świderskim między innymi dlatego, że nie zdobywał bramek, a, a Michał Probierz jakby stawia na trzech napastników. Tak wygląda mój skład przeciwko Polska-Czechy. Jeszcze raz Wam powtórzę, w bramce Wojtek Szczęsny, w obronie Peda, Bednarek i również Kiwior, na wahadle Frankowski z Wszołkiem, w środku pola Śliż i także Zieliński, Sebastian Szymański, a jeżeli chodzi o atak, taki, taki, taki cofnięty Świderski, wysunięty Robert Lewandowski i taki skład przeciwko reprezentacji Czech bym ja wystawił. Jestem ciekaw, na jakich, by wy, na jakich wy byście zawodników postawili. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o takim składzie. Jestem ciekaw, czy mój, czy trafię ze składem, czy Michał Probierz postawi na podobne zestawienie. Mi się wydaje, że wcale bym się nie zdziwił, jeśli ten skład by się różnił o dwa, trzy nazwiska. Tak to wszystko może wyglądać, no bo przyzwyczailiśmy się do tego, że selekcjoner polskiej reprezentacji potrafi nas zaskakiwać. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, przez najbliższe kilka dni będzie przerwa na kanale. Niestety nie będę mógł dla Was tak od razu na gorąco skomentować spotkanie Polska-Czechy. Najprawdopodobniej tak na spokojnie wnioski i spotkanie Polska-Czechy omówię dla Was w niedzielę. Potem będą wygrani, przegrani tego, tego, tego zgrupowania. To tak będą wyglądały najbliższe plany u mnie na kanale. Dziękuję Wam serdecznie za... <coughs> A pamiętajcie o łapkach do góry i także o subskrypcji kanału. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!